W tym roku premiera nowych Pixeli odbyła się jeszcze chwilę przed iPhone'ami. Czy taki pośpiech im się opłacił? Dopiero teraz, czyli ponad miesiąc od premiery, dostaliśmy Android 15. Czy warto było czekać? Zapraszam do testu Pixela 9 Pro XL. O pudełku nie wiem, czy jest sens wspominać. Mamy przewód do ładowania, papierologię, kluczyk do tacki SIM, no i smartfon, no i w sumie tyle. Zdecydowałem się na wersję XL, bo w sumie na co dzień korzystam z urządzeń mniejszych, więc stwierdziłem, że sprawdzę, czy może jednak duży smartfon mi się spodoba. Jeżeli chodzi o wygląd, to mam wersję białą. Najczęściej nosiłem go w etui, które dostałem razem do testów, ale je trzeba dokupić oddzielnie. Nie da się ukryć, że feeling skorzystania z tego Pixela jest bardzo podobny do iPhone'a. Większość smartfonów na Androidzie jest węższych, a tutaj bryła zaoblenia to jest iPhone, tyle że mamy inną wyspę aparatów. Czy ładniejszą? Mi osobiście się ona podoba, ale jest niepraktyczna, bo ostre krawędzie wbijają się w dłoń, no i też sporo odstaje, dlatego wolałem nosić go w etui. Dałem go kilku osobom niezwiązanym z telefonami na chwilę do ręki i pytały się mnie, co to za nowy iPhone, więc moja opinia nie jest odosobniona. W dłoni, mimo rozmiarów, smartfon leży bardzo dobrze, tylko trzeba się przyzwyczaić, że przycisk blokady jest nad przyciskami głośności, bo przeważnie mamy odwrotny układ. Konstrukcja to aluminiowa ramka w połysku oraz szkło z przodu i z tyłu. Na tyle mamy wersję matową, jak w poprzedniku mamy tu certyfikat IP68, czyli niestraszne jest mu przypadkowe zanurzenie w wodzie. Zastosowany tu wyświetlacz LTPO OLED ma przekątną 6,8 cala, czyli mamy tu zmienną częstotliwość odświeżania od 1 do 120 Hz. A dodatkowo jest to jeden z najjaśniejszych ekranów na rynku. W mocnym słońcu nie ma z nim żadnych problemów, a kolory i kąty widzenia to flagowy poziom. Świetny jest tu też czytnik linii papilarnych, nie jest on optyczny, tylko ultrasoniczny i odblokowuje urządzenie natychmiastowo, tak w zasadzie równo z jego dotknięciem. Wystarczy lekkie muśnięcie, aby ekran się aktywował. Do tego dochodzą genialne haptyczne wibracje, no pod tym względem nie mam się do czego przyczepić. Za to o procesorze powstało już wiele mitów. Niektórzy twierdzą, że jest to Exynos ze zmienioną nazwą, ale prawda jest taka, że co prawda za produkcję odpowiada Samsung, ale nie jest to kopia kropka w kropkę ich Exynosa 24.0, bo prawdopodobnie Google dostarcza wytyczne, a Samsung po prostu produkuje te procesory. Tak samo jak kiedyś produkował na przykład Snapdragony. No ale właśnie jak to z tą ich produkcją jest, wszyscy wiemy. Snapdragon 8 Gen 1 nie był zbytnio udanym procesorem. Exynosy też nie są w sumie najlepsze, no bo przecież i Samsung pcha do swoich flagowców Snapdragona od TSMC. No i też widziałem informację, że jest to ostatni procesor produkowany przez Samsunga, nowego Tensora ma robić TSMC.
Nowy Tensor w benchmarkach wyraźnie przegrywa ze Snapdragonem, ale nie czuć wcale tego podczas codziennego użytkowania. Smartfon działa bardzo szybko i responsywnie. Co prawda w pierwszym tygodniu miałem chwilowe spowolnienia, na przykład w aplikacji aparatu, ale teraz doszły aktualizacje i jest już naprawdę dobrze. Nie czuć, żeby ten smartfon był w jakimś stopniu wolniejszy. Problem zaczyna się w momencie, kiedy chcemy pograć. No niestety nie jest to sprzęt do grania. Urządzenie zaczyna się grzać, co jest odczuwalne już po 30 minutach po prostu w rękach. No i wtedy zaczyna się throttling, więc mimo zastosowania komory parowej, to jednak nie jest to sprzęt do grania. Tylko nie zrozumcie mnie źle, w codziennym użytkowaniu jest on szybki, wydajny, świetnie zoptymalizowany. Zresztą iPhony też są świetnie zoptymalizowane, a i na 16 ludzie narzekają, że się grzeją. Do tego mamy do wyboru warianty pamięci od 128 GB do 1 TB, tylko niestety nie w standardzie UFS 4.0, tylko 3.1. Do tego, chociaż urosła pamięć RAM do 16 GB, jest to standard LPDDR5X. Smartfon działa teraz pod kontrolą Android 15, może wielkich zmian na zewnątrz nie ma, ale działa jakby jeszcze lepiej. A co ważne, producent deklaruje długie wsparcie aktualizacjami. Ciekawy jestem, czy szybciej znudzi Wam się ten telefon albo zepsuje, czy będzie miał jeszcze wsparcie. Jest to oczywiście AI, podobne do tego, co mamy w Samsungach i innych urządzeniach, tylko niestety jest trochę okrojone dla Polski. Jeżeli chodzi o aparaty, to nie mamy tutaj na co narzekać. Oczko główne to 50 megapikseli Samsung GN1, do tego jest oczko szerokokątne 48 megapikseli i obiektyw tele również 48 megapikseli. Na froncie mamy oczko 42 megapikselowe. Zdjęcia wypadają bardzo dobrze, obiektywy pomiędzy sobą mają zbliżoną kolorystykę, nawet w nocy, gdzie warunki oświetleniowe są gorsze, algorytmy potrafią wydobyć ze zdjęć więcej szczegółów. Bez wątpienia, jeżeli chodzi o możliwości foto, jest to jeden z lepszych smartfonów. Kolory są naturalne, zresztą sami dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobają te zdjęcia.
Wideo możemy tutaj nagrywać w 4K Full HD w 24, 30 lub 60 klatkach na sekundę. Jest też możliwość nagrywania w 8K, tylko tutaj mamy możliwość wtedy jedynie nagrywania w 30 klatkach na sekundę. No i tak to się prezentuje podczas nagrywania. Bez problemu możemy przełączać się na szeroki kąt, a także przybliżać się suwakiem. I zaraz zobaczymy. Zoom największy to jest zoom 20-krotny.
A tak prezentuje się wideo nagrane kamerką do selfie. Tutaj mamy możliwość nagrywania w 4K i w Full HD, to już nie ma 8K. Mamy do wyboru 30 lub 60 klatek na sekundę. Podczas nagrywania możemy się delikatnie przybliżać na 1,4, a tak mam tutaj najdalej wysuniętą dłoń, tak zbiera ten aparat. Dajcie znać, jak Wam się podobają fotki, no i jak wypada według Was te wideo.
Bateria w Pixelu ma pojemność 5060 mAh i biorąc pod uwagę spory, jasny ekran i mocny procesor, to wypada bardzo dobrze. 5, 5,5 SOT przy LTE, a nawet 6,5 godziny w cyklu mieszanym to moim zdaniem wynik, który powinien zadowolić większość użytkowników. Tylko niestety moc ładowania wypada przeciętnie. 37 W daje nam czas ładowania od 0 do pełna w jakieś 1,5 godziny, no i ładowarki w zestawie brak. Wbudowane głośniki stereo są świetne. Moim zdaniem jest to poziom iPhone'a. Mają trochę inną charakterystykę, ale są głośne, wyraźne, no i w sumie nie mam im nic do zarzucenia. Pixel na start kosztował 5399 zł za wersję 128 GB, ale nie minęło wiele, a już zaczynają się obniżki i widziałem, że za tyle jest sprzedawany wariant 256 GB. Czy jest to smartfon idealny? Na pewno nie. Pamięć UFS 3.1 zamiast nowszego standardu, tensor, który potrafi się rozgrzać, to można by było poprawić. No i zdjęcia czasami są przesadzone przez algorytmy, ale właśnie przez te obniżki, które teraz mamy, a pewnie za miesiąc, dwa będą jeszcze kolejne, to wydaje mi się, że naprawdę możecie być zadowoleni, wybierając tego Pixela 9 Pro XL. Szczególnie jest to dobry wybór dla osób, którym podoba się design iPhone'a, ale jednak chcą mieć smartfon na Androidzie. Tutaj mamy Androida w najczystszej postaci, z dedykowanymi rozwiązaniami sztucznej inteligencji, no i długie wsparcie aktualizacjami. Dajcie znać, jak Wam się ten model podoba. Czekam na Wasze komentarze. Ode mnie na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie. Zachęcam do sprawdzenia spidersweb.pl i pozostałych naszych materiałów. Do następnego. Cześć!